Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Jestem dzisiaj sam na takim trochę innym dzisiaj otoczeniu, na innej mapce, której możliwe, że jeszcze nie znacie, ale w tym odcinku na pewno ją troszeczkę poznacie razem ze mną, bo jestem na niej dopiero drugi raz. Yy, dzisiaj taki luźniejszy odcinek sobie nagramy właśnie z przedstawienia wam tego oto zestawu, co tutaj mam. Yy, Będzie to taka seria, która będzie dodawana na kanał jako drugi odcinek w dniu. Nie, na pewno nie jako główna seria, tylko właśnie taka poboczna, w której będę wam przedstawiał mody. Mapy na pewno nie, bo mapy przedstawia wam Adaś. Ja będę przedstawiał wam modyfikacje do gry Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, mm, które będą ukazywać się właśnie yy, na różnych forach. Przeważnie będą to najnowsze mody, które niedawno wyszły, bądź które te, te, które ja wam polecam, na których oczywiście grałem i które są przeze mnie przetestowane. Dzisiaj przygotowałem dla was taki zestaw właśnie Fendt dziewięćset trzydzieści Vario T M S razem z prasą M C Hale, nie wiem jak to się czyta, bo pierwszy raz mam do czynienia w ogóle z taką prasą. Fendta już sobie testowałem na swoim save'ie, trochę nim pograłem, bardzo fajny ciągnik, zaraz wam trochę o nim opowiem. Co do prasy, nie mam pojęcia jak ona będzie działać i nie wiem czy w ogóle będzie działać, ale z tego co widziałem we filmikach różnych, to działa bez zarzutów. Jeszcze tutaj właśnie dzisiaj będziemy robić siano, siano kiszonkę, będziemy od razu owijać tutaj dzięki tej prasy, a to już na, na polu, na łące. Yy, najpierw kilka słów o Fendzie dziewięćset trzydzieści, ogólnie o modelu, bo model jest wykonany naprawdę super, yy, każdy detal na tym ciągniku widać. Co do tutaj właśnie tekstury, to jest taka, taka ciemna, strasznie ciemna, yy, ciemny Fendt. Bardzo fajnie się komponuje, bo to jest chyba z, tych, z tej starszej wersji Fendta, yy, ale nawet nie wiem ile on ma koni, nie sprawdzałem, już sprawdzam. Ten ma trzysta koni, U, nawet nie wygląda na trzysta koni, trzysta koni mechanicznych, jak widzicie, Fendt dziewięćset trzydzieści Vario T M S, trzysta koni mechanicznych, yy, wyposażony w przedni tuz, z, oczywiście z womem. Womem? Boże, poprawcie mnie, bo nie wiem, czy to jest wom, czy nie. Wom jest z tyłu na pewno, ale czy tu jest wom? Dobra, tak czy siak wyposażony w wałek tuz. Mm, halogeny robocze oczywiście, jak widać, z tyłu również. Yy, każdy detal tu jest naprawdę tak dopracowany, że to jest normalnie masakra. Mama do mnie dzwoni. Nie, telefon. Miki dzwoni. No Miki, nagrywam, poczekaj. No. No, pozdrów tu wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, bo właśnie też nagrywaliśmy odcinek z Adasiem, więc do zobaczenia wkrótce.
Do, dobra.
Także tutaj przepraszam za to, za to, za to, za to, za ten incydent, ale Miki to do mnie dzwonił, bo już się o mnie martwi. Chwilę mnie nie ma. Także co, wejdźmy sobie do środeczka. Można drzwi otworzyć, czy nie? Można drzwi otworzyć, jak ja to lubię. Takie realne granie właśnie, wsiadanie, otwieranie drzwi. Jesteśmy w środku. Zamknijmy sobie drzwi. Dźwięki tego Fendta są naprawdę, naprawdę dobre. Może co pierwsze. Fendt oczywiście wyposażony w podstawowy skrypt. W środku chodzi o ten panel interaktywny. Oczywiście tutaj kierownicę możemy sobie drzwi otworzyć te, możemy przednią szybę otworzyć, tylnią szybę możemy chyba też otworzyć. Tak, tylnią szybę możemy otworzyć. Ym, tutaj bodajże mamy w, yy, otwieranie przedniego, przedniego tuza. No właśnie go zamknęliśmy. Teraz go otworzyliśmy? Tak, teraz go otworzyliśmy. Tu jest oczywiście przedni tuz, rozkładanie ramion tuza. Yy, no i zamknijmy sobie drzwi. No i to tyle. Tutaj jeszcze mamy szyberdach, yy, który otwiera się nam dosyć wysoko właśnie, jak widzicie. Tutaj to jest, kurde, pokazuję palcem, zapomniałem, żeby tego nie widzicie, co ja pokazuję palcem. Yy, także co, pozamykajmy sobie tutaj wszystko, że włączę klimatyzację zaraz i przejedźmy się na miejsce, na którym <clears throat> będziemy wykonywać właśnie prasowanie. Yy, ja sobie pozwolicie tylko zerknę, yy, gdzie mam pojechać, bo nawet nie pamiętam. W prawo, dobra, już teraz wiem. Znajdujemy się na mapce Warmia i Mazury Map, yy, autorstwa już wam mówię, D B L Modding. Yy, mapa ogromna, przeogromna, jak tutaj możecie zauważyć na mapce wielkości Hegenstadt, tak jak już tam napisał właśnie w opisie. Mm, mapy ja osobiście nie będę wam przedstawiał, od tego jest właśnie Adaś, on robi y, prezentację map, także na pewno zrobi i tej, bo ja mu właśnie polecę tą mapę, mm, także na pewno zrobi prezentację tej mapy. Mm, a ja, ja właśnie tutaj będę sobie aktualnie grał na tej mapie, bo moim zdaniem fajna mapka, duża, można sobie dużo porobić. Fajne teksturki, oczywiście mapa do piętnastki, tak do, do trzynastki wyszła. Yy, wczoraj właśnie wyszła ta mapa, także yy, zapraszam do opisu, jeżeli ktoś chce pobrać. Yy, kurde, ludzie, ja dałbym głowę uciąć, że to był wjazd. Naprawdę, dałbym głowę uciąć, że to był wjazd na tą łąkę. Pozwolicie, że ja sobie przejadę przez krzaczki. Tak naprawdę nierealnie, ale nie pamiętam, gdzie był wjazd na tą łąkę, a nie chcę czasu tracić. Także co, wyjdźmy sobie z Fendta. Yy, prasa M C H L Fusion trzy. Yy, prasa właśnie prasująca i rolująca belki, oczywiście owijająca również. Yy, bardzo fajny model. Yy, wykonanie, wykonanie moim zdaniem perfekcyjne. Tekstura mogła być troszkę lepsza tutaj, jak widzicie, ale to jest i tak nic. Yy, belki owijane chyba są siatką. Yy, tutaj jest pociągana siatka stąd. Yy, oczywiście podbierak. Bodajże dwa met-, dwumetrowy chyba.
Podbierak i belka nam wychodzi tutaj i od razu się yy, owija. Prawdopodobnie, zaraz zobaczymy, bo nie, nie testowałem tej maszyny. Yy, oczywiście owija się. Nie wiem, jak to działa na słomie, czy to również się owija. Także co? Włączmy sobie prasę. Mhm. Najpierw rozłóżmy. Dobra, X. Rozkładają nam się kółka. Włączamy prasę. Mm, ruszmy powolutku. Ja sobie zmniejszę, pozwolicie, tempomat. Zmniejszę sobie tempomat do jakiejś wolnej prędkości, żebym za szybko tu nie musiał jechać. Dobra. Yy. Zobaczymy, jak nam, jak nam zbierze do belki, bo mam coś takiego jak wrapping is deactivated. Yy, nie wiem, co to jest, czy to będzie właśnie to owijanie. Możliwe, że to będzie właśnie to chodziło o to owijanie, czy włączyć owijanie, czy wyłączyć. Zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Mamy osiemdziesiąt procent już, także szybko właśnie sobie wcześniej trochę przygotowałem. Mamy pikanie. Yy, wielki plus, bo bez pikania naprawdę mi jest... Kurwa. Belka wypada. Aha. Czyli teraz... O kurwa, chyba nie mogę tego otwierać. Yy, belka nam... O panie! Ale fajnie. Także ludzie, belka nam wypada z prasy na te rolki tutaj. Yy, możemy sobie klawiszem Z włączyć, yy, włączyć owijanie, bądź klawiszem, yy, zaraz wam powiem którym, niech tylko się owinie, i klawiszem O wyrzucamy naszą belkę z, yy, z prasy. Naprawdę super, super, super maszyna. Już mi się naprawdę tak podoba, że zróbmy sobie kilka belek. Yy, zróbmy sobie kilka belek. Naprawdę fajnie, fajnie. Jeden z lepszych modów moim zdaniem. Nie wiem, czy taka prasa, wiem, że taka prasa była podobna, ale tamtej nie, nie testowałem, bo nie, nie, po prostu nie, yy, nie miałem okazji, jakoś mnie ta prasa tak nie pociągała, ale ta jednak przykuła moją uwagę i stwierdziłem, że muszę ją przetestować i dla was nagrać właśnie taki filmik, a z racji, że miałem, miałem taki pomysł na taką serię właśnie, yy, serię, gdzie będę wam przedstawiał, pokazywał mody, jak one działają. Tutaj mamy pikanie, gdy belka wypada z, z komory rolującej na właśnie takie rolki tutaj. I włącza nam się automatycznie teraz yy, owijanie, gdyż mieliśmy włączone właśnie tamto yy, na Activate przestawione, także owija nam się. Belka sama nie wypadnie, yy, dopóki nie naciśniemy klawisza O.
Jeszcze poczekajmy. Przy końcu spowalnia, klawisz O i nasza belka oczywiście sobie pięknie wypada. Jeszcze gdyby się przewracała na stojąco, to by było w ogóle już super. Dobra, zróbmy sobie kilka belek. Jeszcze jedną zrobimy i wtedy zauważyłem, że jeszcze jest jedna funkcja przy otwieraniu klap bocznych w właśnie tej prasie, także zaraz sobie klapy boczne otworzymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w środku tej prasy. Ogólnie jeszcze nie spojrzałem właśnie, ile ma pojemności ta prasa. trzy tony mamy aktualnie. trzy tony, no ciężko określić, w jakich to jest jednostkach, także pojemność, pojemność to jest cztery, cztery tysiące, czyli chodzi o to capacity. I prasa, yy, prasa wyrzuca nam belkę do owijania, oczywiście znowu się owija. Nie, normalnie, jeżeli nie wiem jak, jak będzie multiplayer z tą prasą, ale myślę, że, że powinna działać. Jeżeli będzie działać multiplayer, jedna z lepszych pras do Farminga piętnaście moim zdaniem, bo prasa wykonana przez Sam Modding, tak tutaj piszę na rejestracji. Yy, oczywiście teraz sobie wyrzucamy naszą belkę. Wyrzucamy naszą belkę. Możemy sobie chudy włączyć. Yy, teraz ludzie, yy, otworzymy sobie prasę. Wyjdźmy. Jak widzimy, nasza prasa w środku yy, posiada zapas, chyba to jest yy, zapas folii, bodajże, tak? Mamy jakieś funkcje tutaj? Nie mamy funkcji z tej strony, z tej strony również nie mamy funkcji, ale to jest chyba zapas siatki bądź folii, nie jestem pewien do końca, bo to jest raczej folia. Chociaż nie, siatka też jest taka krótka dosyć. Nie, to będzie folia. To będzie na sto procent folia. Zapas folii tutaj mamy. Siatka to na pewno nie jest, bo siatka był trochę dłuższy karton. Ale model naprawdę, naprawdę na pięć plus, moim zdaniem. Model wygląda na dopracowany przez jakiegoś, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, kto to jest ten y, Sam Modding. Pierwszy raz spotykam się z tą nazwą, ale koleś naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Ten skrypt oraz y, ten model to jest naprawdę coś niesamowitego, bo no nie wiem, no prasa idealna moim zdaniem. Nie wiem, nawet powiem wam aktualnie, ile ona ma zapotrzebowania koni. Zapotrzebowanie to jest tylko sto siedem koni mechanicznych, a ja podpiąłem takiego byka trzystukonnego, to kurwa rozerwie zaraz tą prasę naprawdę. Także co, zamknijmy sobie, zamknijmy sobie yy, te klapy. Zróbmy jeszcze jedną belkę tak poglądowo, żeby to jakoś fajnie nam wyglądało. Dźwięki prasy możemy usłyszeć, to są dźwięki właśnie, yy, dźwięki podbieraka, tak? Podbierak chodzi, słychać. Yy, innych dźwięków oczywiście nie ma, niestety.
Chyba, bo słyszę tylko jedynie właśnie, jedynym charakterystycznym dźwiękiem tej prasy to jest właśnie podbierak yy, oraz yy, pikanie przy dziewięćdziesięciu procentach, przy dziewięćdziesięciu procentach właśnie zaczyna pikać yy, i gdy belka już ma sto procent, yy, właśnie teraz usłyszycie to, załącza się pikanie drugie, jest to pikanie oznaczające, że właśnie belka wypada z yy, komory yy, prasującej do, yy, na te właśnie wałki tutaj do owijania, yy, do owijania yy, folią, przepraszam. No i oczywiście dźwięki owijania folią również są. Również świetnie to słychać. No gdyby jeszcze ta folia tak fajnie zachodziła, to by było ok. Ale no jest fajnie, naprawdę jest fajnie. I oczywiście klawisz O, belka nam wypada. Wypada i mamy belkę wyrzuconą. Także co? Zestaw, cały zestaw ogólnie oceniam na, na pięć plus, bo ciągnik jak i prasa mają skrypt. Skrypt naprawdę dobry oraz model też jest wykonany naprawdę dobry. Nie mogę się przyczepić do niczego. Do niczego się nie mogę przyczepić, bo wszystko jest perfekcyjne po prostu. pięć plus to jest moja ocena tego zestawu i serdecznie zapraszam do pobierania, bo naprawdę moim zdaniem ten zestaw, ogólnie ta prasa jak i ciągnik umilą Wam grę na wiele, wiele godzin yy, grania. Serdecznie polecam, oczywiście linki oryginalne, jakby ktoś się chciał przyczepić, niezmienione oryginalne linki do modyfikacji w opisie mojego filmu. Serdecznie zapraszam do pogl-, do oglądania, yy, do oglądania kolejnych odcinków, do pobierania, do subskrypcji mojego kanału i trzymajcie się. Na razie. Cześć. Gorąco pozdrawiam.